Był to zwykły dzień w Koniowicach. Nikt nie spodziewał się, że terroryści zaatakują tą bardzo spokojne, bardzo spokojne miasto. O, tak po prostu.
A to jest, a jesteśmy przed samym Sylwestrem i oni już zaatakowali?
Tak. Bo chcieli zrobić bardzo wybuchowy Sylwester.
Nie mają za grosz świętości.
Najbardziej wybuchowy.
Nie pamiętacie, jak było na święta?
Aha!
Również terroryści popsuli święta.
To prawda, terroryści
O!
Zgadza się.
generalnie lubią psuć nam wszystkie okazje fajne.
Ty.
Ja wam powiem tak, że ja tutaj z moim kolegą sobie monitorujemy ten cały tutaj ośrodek.
Panem kolegą Gołębiem, czy coś ten deseń? No to gołębiem?
Nie, z panem kolegą człowiekiem może. O nie.
Myślałem, że z panem Koniem, bo tam pan Koń też jest na tej mapie, bo jesteśmy w Koniowicach.
Ale parkour.
Czemu Alien stoisz i patrzysz tylko na mnie? Alien?
Może coś podejrzewa.
Alien?
Słuchajcie, ja tutaj znalazłem dwie dziewczyny, co również się tak stoją i się po prostu patrzą.
Alien? Alien?
Chyba jesteście na jakimś drugim końcu mapy, bo was nie mogę znaleźć.
Ignacy?
No?
Ignacy?
Halo?
Bu.
O, jesteś. A gdzie jest Alien?
Nie wiem, zniknął nagle, ale włączyła się dziwna muzyka tutaj.
No.
Tak, podejrzane.
Wiem. <laughs>
Okej.
Alien, co ci się stało, powiedz, bo jestem bardzo zainteresowany.
Alien się nie odzywa, Gimper nie żyje, został Ignacy.
O, znalazłem Aliena. Czyżbyśmy zostali tylko we dwóch, co?
Tak, traitorze.
To niedobrze.
Czyli to była muzyka pogrzebowa.
No, to prawda. Ale poczekaj, ja muszę znaleźć mojego kolegę.
To był znak.
Halo, martwy Gimperze, gdzie zginąłeś?
Nigdy go nie znajdziesz, ukryłem jego zwłoki.
Akurat wiem nawet, gdzie jesteś, wiesz, Admirosku?
O, skąd możesz to wiedzieć?
Radar!
Radar!
O nie, to dobra, będę się cały czas przemieszczał, to mnie nie znajdziesz.
Ale Admirosie, no konwersuj ze mną. Czemu jesteś taki...
Próbuję z tobą... <laughs> Może nie żyję.
Nie ma takiej szansy.
<laughs> O ty kurczę, to jest król intrygi po prostu, to jest król intrygi.
No. Absolutnie nawet przez chwilę w to uwierzyłem, wiesz? Gdzie jest ciało Gimpera? Mów, to oszczędzę twoje życie.
Nie powiem! Nigdy nie powiem.
Oszczędzę twoje życie, jak powiesz, gdzie jest Gimper.
Dobra, możemy zrobić wymianę.
No, jeńców?
Ale Gimper nie oszczędzi twojego.
Siedzę u siebie w domu przed komputerem.
Albo nie zrobimy wymiany!
Nie!
Nie będzie żadnych wymian!
O nie, tam jesteś, dobra.
O, ktoś zginął.
Jakim cudem zginąłem?
<laughs> Bo woda była elektryczna na przykład.
Okej. Serio?
O.
O.
O!
O! Moi drodzy,
Hmm?
Takie o!
Koniowice potrzebują bohatera.
O.
Zapraszam wszystkich na rynek główny pod pomnik konia.
Ojej.
Nadszedł dla was ratunek. Nie będzie miejsca dla zła, dla występku. Czas położyć temu kres. Czy jesteście ze mną?
Nie do końca.
Tak.
Nie!
Hurra!
Ale tak!
Cieszy mnie wasz entuzjazm. I teraz razem wszyscy...
O.
Muszę wejść tu, bo jestem niski, nikt nie widzi. Razem... Razem, jak partia razem. Musimy wszyscy teraz, zobaczcie, jest nas czterech. Kogoś z nami nie ma. I musimy trzymać się razem jako społeczność. Nie możemy pozwolić, by ktoś ignorował takie hasła. Znajdźmy go i zabijmy.
Kto strzelał?
Ktoś zniknął na dole. Nie! No dlaczego?
Trochę to było zabawne.
O nie!
<laughs> Alien, jak to napierdala?
<laughs> Zraj Gimper.
Co to za zabawa?
Ej, zaraz, zaraz, kogoś
Znaczy...
To była dobra zabawa akurat, przyznaję.
mieliśmy zabić.
Dobrze, teraz ty, Gimperze, teraz twoja kolej. Dajesz, władco. Muszę nauczyć cię parkura.
O nie.
O nie, parkour.
Brawo!
Jestem!
Ja się boję.
Przeżyłem.
Brawo, teraz ty, piesele, twoja kolej.
Nie, ja nie skoczę, pieseły nie są skoczne.
Wszyscy razem musimy.
Piesele, skacz!
Działamy jako drużyna.
Ja schodzę.
Mandzio,
Ja wolę drabinki.
Pieseł, skacz!
Ała!
wskrześ mnie, Mandzio.
Heroes of Horsetown. Dawaj.
O.
Mandziu, wstrzesz.
A!
Ja nie wierzę, nie no.
Nie!
Ja pierniczę.
Mówiłem, że pieseły nie są skoczne.
Koniowice zostały uratowane, niewinni pozdrawiam.
Brawo, brawo Tomku, brawo Tomku!
Siła społeczności. Precle, świeże precle. Kto chce kupić, zapraszam na rynek.
O!
Palec pod budkę, bo za minutkę nie będzie precelków.
Cały rok czekałem na precle. Cały rok.
Dobrze?
Pieniądze.
Proszę bardzo, wystaw rękę, proszę.
Uhu. Nikt nie podchodzi.
Wiecie co? Dziwna sprawa.
Wystaw rękę.
No, muszę wam coś
Proszę.
Dziękuję.
powiedzieć.
Precelek dla ciebie, pyszny. Jak to wygląda?
Dobrze, słuchajcie.
Gimper wygrał achievement.
Ja chciałbym wam pokazać pewien magiczny trik, który potrafią tylko fajni ludzie.
Alien, co tu kombinujesz? Alien coś kombinuje, stoi w miejscu.
Wow!
<laughs> No,
To moc precla.
Alien stoi w miejscu.
przepraszam, zabronione jest stać w miejscu?
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Tak, bo coś kupujesz w sklepie zapewne.
O fuck, o fuck, o
Nie.
Mandziu, coś ci się nie udało.
fuck, o fuck. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Mandziu, coś ci nie wychodzi chyba coś. A, udało się.
Okej. Alien się zmienił.
Słuchajcie, mi się wydaje, że alien może być alienem i on chce nas wszystkich zabić.
O nie, na pewno jest.
On się morfuje cały czas w różne postacie,
Murfuje się.
Pamiętajcie,
ja bym mu nie ufał.
Znaczy,
to jest tryb Morbus. Pamiętajcie, trzeba zabić aliena.
powiem wam tak.
<laughs>
Mandziu, ty żyjesz?
Tak.
Mandzio żyje i ma na
A.
Jeszcze jest
ciebie oko.
No dobrze.
detektywem i takie tezy rzuca.
Ma się całkiem dobrze.
Aha. To dlaczego ty oskarżasz mnie? Brzmisz jak typowy terrorysta.
Nie, bo jesteś alienem.
Mandzio zawsze oskarża.
Może i alieny chcą zniszczyć ludzki gatunek.
Dobrze, ale ja przybyłem... Nie. Ja przybyłem w pokoju.
Mam obawy co do tego miejsca.
Właśnie, Mandzio, mi się wydaje, że jesteś zdrajcą. Zabijmy Mandzia, na pewno jest zdrajcą.
<laughs> Tak.
Chłopaki, to ja spierdalam. Elo.
Mandziu, powiem ci, że gra błyskawicznie się zmniejszyła z powodu nieprzeciętnych zdolności ruchowych naszych dwóch kolegów.
Ej!
<laughs>
No nie.
No!
No!
<laughs> Admiros, to już najszybszą reakcję świata zawsze.
Dlaczego? Halo? Nie miałeś dowodów! Nie miałeś żadnych dowodów na to.
<laughs> Nie miałeś dowodów!
Byłeś ostatni.
Słuchajcie, zróbmy lekcję parkouru.
O ty.
Lekcja parkouru, tak.
No, to jest lekcja parkouru, dobrze.
Jej!
Kamil Bednarek miał taki teledysk, gdzie robili parkour. Również...
Ej! Zabiła mnie!
A co się stało?
Aha, no
Aha.
What the fuck, man?
to fajnie. Również był, słuchajcie, również był taki film.
Kto mu włożył nóż w pupę?
Słuchajcie, był taki film Lech Wałęsa, Człowiek z nadziei, i tam również był parkour, jak Lech Wałęsa uciekał.
Mam gdzieś traitorem.
Pora rozpocząć i nasz parkour.
Ale poczekajcie, czekajcie.
Dobrze.
Co za śmieszny granat.
Ja parkour parkurem, to jest bardzo...
<laughs>
Widziałem, Mandzio, jak rzuciłeś tutaj granat wcześniej, ale mówię, powstrzymam się.
Lech Wałęsa, człowiek z nadziei, ty tej nadziei nie miałeś.
Zarżnąłeś jeszcze detektywa, ty chory dziadzie. Nie wolno tak robić.
I ja mu wtedy, ej Ignacy, podłóż ten granat.
Dzięki, Leszek.
Czemu? Bardzo boję się tych parkurów, bo Mandziu czyha tylko. Mandziu, już nie myślałem, że bombę kładziesz, bo jest skulony w jednym miejscu. Już myślałem, że bombę.
Ale on na pewno jest traitorem, patrz.
Elo!
Mandziu spadł na głupi ryj.
Za fortepiany.
Zwiedźmy, jest taka jedna część mapy, wiecie, która jest taka dosyć niezbadana jak na moje. Chociaż nie powinien być tam jako innocent, bo jak tam raz byłem traitorem, tam jest pierdyliard pułapek, ale tutaj jak Tomek jest, chodźcie tutaj pod pomnik konia. O właśnie, Tomek, zaczekaj tutaj.
Pod pomnik konia.
Tomeczku.
Pod pomnik konia?
Chodź, Alienie.
Chodźcie pod
Alienie,
Ale jesteśmy
pomnik konia.
nie bój się wody, chodź.
O, jest, dobrze, są.
My idziemy.
Idziecie? Dobrze.
Jest pieseł. O, chodź tutaj, Tomek, wróć się. Ty to jesteś król po prostu logistyki, chodź tutaj.
Idę, halo. To prawda.
Dobrze.
<laughs>
Ja tutaj raz byłem.
Mamy hard, parkour level easy i level hard.
O fuck.
I jakby tutaj jest level easy, to jest level easy, słuchajcie, to dobrze.
Dobra, gdzie jest level hard? Okej.
To koledzy, którzy przez ostatnie 8 rund cały czas giną od zwalenia się na głupi ryj, zapraszam, żeby przejść przez ten trudny parkour, doskoczyć do końca i tu wrócić.
Okej.
Dobrze, to brzmi jak świetny
O nie, jakie to trudne.
Gdzie jest level hard, panie Ignacy?
pomysł.
To nie jest taki hard, to jest taki trochę Minecraft parkour. O tutaj, zapraszam, Mandziu. To możesz sobie zmienić.
O, no to ulubiony Aliena. Alien był
O.
O nie!
specjalistą Minecraft Parkour.
O kurde, zaklinowałem się.
A Mandziu, widzę, że już Mandziu już poszedł na level hard, słuchajcie.
Dobra.
No ja
A pewnie jeszcze
Wrócił
czekam na was.
podłożyć bombę na końcu.
Tomek.
No ja już czekam
Hold my
Tomek.
na was.
beer.
Detektyw położył bombę, to jest świetny pomysł. Tomku, mam pewien problem do ciebie, wiesz?
Wolność Tomku w swoim domku.
<laughs>
Bo
O
O nie!
doskonale wiem,
nie, coś tam się
Ale to
że to jest traitor
wydarzyło.
zjebałem!
room. Doskonale wiem, że to jest traitor room.
Jak ja to zjebałem!
I to zjebałeś, działowy.
Ej, w ogóle nie da się tam wejść, halo.
Działowy zepsuł.
Wiem, bo jest to zamknięte, ale to może otworzyć na 10 sekund.
No ja czekam na całą resztę, aż tutaj tylko Alien widzę, że wykonuje swój parkour.
Wiesz co, Mandziu, zostałem zamknięty w traitor roomie właśnie.
Nie obchodzi mnie to.
A, zostałeś zamknięty.
Jeżeli nam się...
Znalazłem wyjście, znalazłem wyjście. Jest dobrze.
O nie!
Nice.
O nie, spadłem do wody.
Mandziu, spadłeś, tak? Z poziomu?
Tak, ale udało mi się wyjść na łódkę na szczęście.
Właśnie rozbroiłem bombę.
Brawo.
Brawo, gratuluję.
Tylko...
No to co?
Właśnie
I co myślisz?
Witam, panie detektywie.
rozbroiłem bombę.
I co myślisz, że dostaniesz oklaski?
Oczywiście, bo powinienem.
Wiesz co?
Zobacz, jaki on jest koki, wiesz co, Alien? Bo myślę...
Poczekaj, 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 poczekaj. Zróbmy...
O, bardzo dobrze, Admirosie. Dziękuję, że to zrobiłeś.
To nie, jak?
Bardzo dobrze zrobiłeś.
Dzięki, Admirosie. Chcieliśmy, żebyś to zrobił, bo był strasznie koki ten.
Ale dlaczego? Wait.
No, chłopie
Tak.
Ale tak nie wolno.
był koki, Ignacy.
Poczekaj, ja idę sprawdzić ciało.
Chłopcy, on przed sekundą wszedł do traitor roomu, tak.
No właśnie.
O, ty też byłeś w tej
Nie, nie, Admiros,
Nieprawda!
roomie i co?
Admiros, cofnij się.
<laughs> Co tutaj drzwi otwiera?
Nawet nie próbuj podchodzić.
Przecież to jest zwykły
Zamknąć.
Dobra.
pokój. Przecież to jest zwykły pokój.
Był innocent. Dobra, dobra.
No
Tak
No nie,
nie.
jest!
kurde, czemu te drzwi się nie chciały zamknąć?
Nie
No, bez
Bo na
oszukasz nas.
sensu.
10 sekund są otwarte, stary.
No, kurde.
To prawda.
Mam nadzieję, że w tej rundzie wreszcie zapanuje pokój i nie będę
To jest teraz detektywem w końcu.
W Koniowicach.
detektywem.
O, Mandziu, popatrz, obok kogo jesteś.
O! O, widzę.
Elo. Polska policja znowu triumfuje. Chodź się schowamy tam na górze, Mandziu.
Dobra.
Znajdźmy w końcu jakieś miejsce, gdzie można pójść sobie i żeby był spokój.
Dobra, spoko.
Oho, i słyszysz te strzelania w tle, Mandziu?
Ta, to tym bardziej trzeba.
Pewnie jesteś absolutnie najlepszym zdrajcą będziesz teraz, ale spoko, zaufam ci.
Oczywiście, że tak.
Absolutnie ci zaufam. Uważam, że to będzie za bardzo dobry pomysł. A, panowie, lekcja parkouru przebiegła pomyślnie. Aha, ty już idziesz na level wyżej, dobrze.
W Koniowicach widzę trochę pusto i trochę krwi po ścianach.
No to jak zawsze.
I trochę chyba Aliena i Admiroska, ale nie słychać, a ja się na głupi ryj zwaliłem.
Ach, i to na tamtym poziomie naprawdę gdzieś się skacze bez kontrola.
No panowie, panowie.
To wiele wyjaśnia.
Elo.
Cześć, detektywie.
Elo.
Hej.
A gdzie jest Admiros i dlaczego słyszałem strzały?
Co za parkury?
Nie wiem.
Słychać strzały 1-10. Wladimir Putin.
Absolutnie wam nie ufam. Proszę za mną nie iść. Ktoś wszedł do traitor roomu.
Konimir Putin.
Gdzie jesteś, Gimper? Dobra, Alien jest w traitor
Alien, to było.
Ja jestem przy parkurze.
roomie. Dobra, Alien. Alien jest traitorem.
Alien Street Roomie? A poczekaj, jeszcze drzwi będą otwarte teraz, czy nie?
Tak, bo był obok mnie. Tak, ja już nie wchodź tam, już są zamknięte teraz. I ma wyjść...
Dobra, to gdzie jest? Bo ja nie wiem, skąd tam można wyjść.
Ja wiem gdzie, tylko nie wiem, czy to miejsce znajdę. Ma dwa wyjścia. Ma jedno underwater.
Aha.
Tam jest jedno, że pod wodę można wyjść, nie?
Tak, może wyjść pod wodą, to raz, a dwa przez taką szybkę wyjście.
Aha, o,
O nie.
Wow!
co?
O!
Nadchodzi noc, panowie, tak?
<laughs> Nadchodzi noc.
Użyłeś tego?
To było niezłe.
Co się stało w tej nocy, jeśli mam być szczery, nie mam pojęcia.
Co ty zrobiłeś?
Zajebało nas wszystkich w tamtym pokoju chyba, wiesz?
A.
Może kiedyś będę zdrajcą, ale powoli już tracę nadzieję, moi kochani. O, <laughs> witam, zapanował pokój po raz kolejny.
Kiedyś na pewno ci się uda. Znowu jesteś detektywem?
Znowu jesteś detektywem?
<laughs>
Tak, <laughs> jestem znowu detektywem. Słuchajcie, zapanował pokój w Koniowicach, idziemy na parkour level najwyżej.
Świetny pomysł.
Dobrze, a gdzie jest parkour level najwyżej?
Tylko najlepsi parkurowcy potrafią go odnaleźć.
Jeszcze spadł na głupi ryj.
Ja jestem w jakiejś części mapy, której absolutnie jestem po raz pierwszy i za grosz nie
Aha.
Ja idę w stronę latarni, ale to...
wiem, gdzie jestem.
Aha. Okej, tutaj jest parkour level najwyżej, a tam się w ogóle nie da przejść do levela najwyżej.
Okej.
Okej, czyli level... Nie jestem godny najwyższego poziomu parkouru.
O nie, tu deska!
Co?
Co się stało?
Co? Deska?
<laughs> Tak, deski się też łamią pod ludźmi czasami.
A tego się nie da przesunąć? No nie, dobra, słuchajcie, jednak was trochę oszukałem.
Mhm.
Jak to się często zdarza, wcale nie ma parkura level najwyżej.
Ja muszę przyznać, że jestem troszkę zawiedziony tym, co opowiedziałeś mi właśnie.
Ja również.
Nie polecam takich map.
Ale znalazłem całkiem ciekawy tutaj również inny parkour. Taki, który dla detektywa jest nawet, że tak powiem, leciutko challenging, ale tylko leciutko.
Mhm. Znalazłem Gimperka. Mhm.
Oj, podejrzane. Czyżby Ignacy był traitorem?
No dlatego bym sprawdzał Gimperka, prawda?
Może
Ale
No właśnie, żeby
obydwoje już
mój ulubiony...
wiesz...
jesteście, ponieważ Alien również siedzi cicho. Dobrze, myślę, że to jest pora, to jest moment, w którym ja kupuję AWP detektywa tak zwaną. Zabija na hita, nawet w jajka.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go! Nie zabił mnie.
Czemu to cię nie zabiło? What the fuck?
Nie trafiłeś mnie, kolego, dobrze widocznie.
To już trafiłem.
Admiros, gdzie ty kurwa byłeś?
<laughs>
<laughs> Na drugim końcu
Czemu
Jak
mapy się zgubiłem.
zawsze, zawsze
zawsze! Jak zawsze!
<laughs>
ja prowadzę walkę?
Behind each fucking together.
Kurwa mać, i ciebie nigdy nie ma, no. Mówię, mam radar, idź za mną.
Nigdy.
Nie, nie da się, <laughs> no nie da się nigdy.
Nie, nie.
Kurde.
Ja lecę na Madzia, mówię, ma AWP, odciągnę strzały. Na pewno za plecami mojego przyjaciela, którego zaraz zabiję.
O.
Nic bardziej mylnego. No. <laughs> Tylko ci jeszcze podpowiem, że wystrzelił dwa razy. Jak dobrze pamiętam, ta AWP ma dwa strzały. Nie, jednak więcej.
Aha. Aha.
Ustrzelony psiak.
Jednak więcej.